Dobra, mamy kolejne znalezisko. Zobaczcie. Muchomorek żółtawy. Grzyb jadalny. Ale chyba to nie jest muchomor żółtawy. A nie, jest muchomor żółtawy. Proszę zobaczyć resztki pierścienia. Resztki pierścienia mamy. Muchomor? Mhm. Asia, weźmiemy tego? Weźmiemy tego? Dobra, to niech się rozsieje. Przepraszam, że tak wszystkie zrywam, ale jest to rekonesans. Patrzę po prostu, co tu mamy. Jest to ewidentnie muchomor. Widzimy charakterystyczny pierścień. No i tutaj jeszcze muchomorka tego żółtawego można poznać po tych takich strzępkach na krawędzi kapelusza i tym wybrzuszeniu. Dobra, niech się rozsieje. Już tam idę. A co to jest, gołąbek? O, czyli to są gołąbki. O, o.
O, jaki duży. A tu gdzieś był.
Już nie będę zrywał, bo...
No nie. A gdzieś tu był czerwony taki duży. Jeszcze oprócz tego. Duży, nie?
O.
O, tu jest też czerwony. Tam jest czerwony.
To o, twardy.
Tam coś rośnie.
Maślanka wiązkowa chyba. O, tu coś. Ej.
Coś jest, tylko nie to, co się
Asia, tam?
Gołąbek.
I tutaj proszę zobaczyć. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jest to maślanka wiązkowa. Na pewno nie jest to opieńka. Ani ta miodowa i ta druga, co my zbieraliśmy. Jaka to była? Szara czy coś tam. Na pewno nie jest to opieńka. Zerwiemy takiego, o.
Tak, maślanka wiązkowa. Proszę zobaczyć. No i te blaszki. Rośnie tak samo jak opieńka i teraz akurat jak popadało, to raczej nie trudno ją pomylić z opieńką jadalną, ale jak jest sucho, to może przybrać taką ciemniejszą barwę, popękać troszkę i ci bardziej mniej wprawni grzybiarze mogą ją pomylić. Tutaj jej rośnie znacznie więcej. O. Ale ten to nie wiem co to jest. Ten wysoki. Ten tu. Dobra, to na razie tyle. Tutaj też jest Asia. Możecie napisać co to jest. Ale widzisz, w tych trawach, nie? Najwięcej się pokazało. Bo tu jest też taki spad, nie? A tam ale gołąb.
No, to jest tak troszkę mniejszy niż tamten.
Ale podgrzybki to raczej tak w tych trawach nie wyrąbią.
Jesteśmy prosto czy w lewo?
W lewo. O, i tu jest znowu ten sam, tylko młodszy owocnik. O, i tutaj, o.
Zobacz to.
A to nie wiem co to jest. Kompletnie. To zapytam mojego kolegi po fachu. Jednego obrócę, takiego młodszego, żeby mu pokazać. Wyrywam mu z całym trzonem. I tego dorosłego. Nie wiem właściwie, czy to jest dorosłe, ale... Także Paweł, napisz mi, co to jest.
Tak grzybek wygląda, gładki trzon, blaszki takie jak... O. Fajny zapach ma, taki jak pieczarka, bardzo ładnie pachnie. No i młodszy owocnik praktycznie niczym więcej się nie różni, tylko jest po prostu w młodszym wydaniu. Także Paweł, będę wdzięczny, jak mi napiszesz, co to jest. Rosną sobie w takim skupisku tutaj. One tak, Asia, rosną jak opienki przy obalonych pniach, nie? Dobra.